Yy, tak, on się tak na- nazywa, no. Yy, ciągle jesteś smutna, ta gra na TikToku...
Ciekawe.
Yy, ta gra na TikToku wypaliłaś się. Nie, wiesz co, jestem smutna, po prostu mnie cały czas brzuch boli. No mówię wam, mam tak, takie problemy ze zdrowiem, że nie umiem się cieszyć teraz, nie? A zresztą wiecie, no y, jak ja na przykład z kimś zrywam, to ja na przykład nie jestem najszczęśliwszym, najszczęśliwszym y, człowiekiem na ziemi, bo jak inwestuję, wiecie, swój czas gdzieś tam w relacje i nagle muszę to zakończyć, no to nie czuję się jakaś happy, no nie wiem, mi się wydaje, że osoby, którym zależy przynajmniej trochę na jakiejkolwiek relacji, no to tak mają, nie? A te inne, no to się tam cieszą, nie? I wygłupiają na TikToku. No ale spoko, no jak wiecie, każdy, każdy jest inny, nie?
Ogólnie powiedz mi, siedzi ci czasami ten TikTok na głowie? Także dostajesz przez to jakieś takie psychiczne wątpliwości albo coś tam czasami?
Mm, Kiedyś, kiedyś lata temu, jak miałam taki wielki hejt związany tam, wiesz, z jednym facetem, który był taki mega popularny, e, to faktycznie gdzieś wtedy jeszcze nie byłam przygotowana na to, ale powiem Ci, że już później miałam tyle takich akcji, takich, wiesz, takich, że ludzie mnie hejtowali na różnych portalach i tak dalej, że już chyba, chyba się do tego przyzwyczaiłam, wiesz, że już z każdym, yy, im więcej mnie ludzie hejtują, tym już mam bardziej na to wyjebane, tak mi się wydaje.
I dobrze tak. To znaczy, że ty nie bierzesz nic do siebie, tak?
No. Nie, no bo ja wiesz, ja znam swoją wartość. Ja wiem, że jestem fajna, wartościowa i na przykład mi- jak ktoś do mnie mówi, że no, że ja jestem księżniczką, że ja wymyślam coś tamtego, to ja sobie myślę, no dobra, wolę być księżniczką niż nie mieć swoich, wiesz, jakichś zasad, wartości w ogóle, nie? <laughs> Wiesz, dla mnie to jest nawet komplement.
Dobrze. Ale ty się nie urodziłaś w Warszawie, co nie?
Nie, ja y, w Zamościu się urodziłam i to jest właśnie tam okolice Lublina, Ukra- y, tak w stronę Ukrainy, nie?
Gdzie dokładnie to jest? Mhm.
Bardziej, wschód Polski. No i nawet dzisiaj tam byłam, bo odbierałam moją siostrę, ale ona już tutaj zasypia, y, bo ją zabrałam do Warszawy.
Ale ty, ty jesteś sto procent um, Polką, nie?
No tak, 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 tak. A co, tak to widać? <laughs>
Nie, chciałem tylko wiedzieć, bo jak ty mówisz, że blisko Ukrainy, mogłoby być, że masz jakieś ukraińskie korzenie.
No nie, dużo osób w ogóle tak, tak często mi mówi, myśli, ale nie wiem.
Trochę, no, trochę wyglądasz.
Tak? Wyglądam na Ukrainkę?
Trochę tak, trochę.
Okej, to może, może tego. No, my mamy ogólnie po, podobną urodę, w sensie taką słowiańską, nie? Yy, czy Ukrainki, czy Polki, no to tak bardziej wiecie. Jest, jest dużo takich właśnie dziewczyn o, o takiej urodzie. A ja mam w ogóle wrażenie, że nie, może, może to wiecie, teraz źle zabrzmi, ale uważam, że na przykład dziewczyny ze wschodu Polski są najpiękniejsze kobiety w ogóle na całym świecie.
No,
Serio, no. Tak uważam. Nie wiem, że zakochana w sobie, ale tak, tak mi się wydaje.
ale tak jest prawda. W sumie widziałem taki...
Tak dla mnie przynajmniej tak jest.
Widziałem, że na statystykę, że na pierwszym miejscu są prawdopodobnie um, dziewczyny z Kolumbii, a na drugim miejscu dziewczyny z Polski.
Mhm.
Ale mi się wydaje tak naprawdę, że... Ale to jest naprawdę, każdy ma inny gust. Mi się wydaje, że Polki są ładniejsze niż Kolum... Jak się mówi? Kolum... Kolumbiańskie dziewczyny?
Kolumbijki?
Jak się mówi na nich?
Nie wiem, może Kolumbijki? Nie wiem w sumie nawet, jak to odmienić.
Po prostu kolumbiańskie dziewczyny, tak też można powiedzieć, co nie?
No tak, tak.
No, mi się tak wydaje. Bo tak naprawdę Polki są też jak Latinos, tylko są jasne, takie białe. Ja mówię zawsze na Polki, że albo ogólnie na słowiańskie dziewczyny, że są Snow Bunny Latinos, tak zawsze mówię.
<laughs> No tak, no, ale wiesz, też, też no trochę tak, ale właśnie no to też Polki to są różne, bo my mamy też taką zmieszaną trochę urodę, że no na przykład wiesz, ja często spotykam dziewczyny, które na przykład mają taką, wiecie, może nie, że ciemną karnację, ale taką opaloną bym powiedziała.
To prawda, co nie?
E, I nie, i tak jakby już od urodzenia mają taką ciepłą karnację. E, A ja na przykład jestem taka blada i ja naprawdę muszę t- nasiedzieć się na słońcu. Zobaczcie, jestem po trzytygodniowych wakacjach w Cyprze. Wcześniej byłam na Mykonos, na Malcie i w ogóle, i przepraszam, i gdzie jest ta opalenizna, bo ja nie wiem. Ja jej tam nie widzę za bardzo. No, a więc
Robisz się raczej czerwoną, jak się opalasz?
tak, no ja na czerwono, więc ja się mocno smaruję tymi kremami, S P F-em i w ogóle, bo zaraz jestem czerwona, no. Ja mam bladą cerę. Halo, musicie być parą. Tak,
Ty wyglądasz trochę tak, jakby płakałaś. Wiesz?
tak?
Płakałaś?
Nie, nie, nie płakałam, ale mam taki dzisiaj, wiesz, średni humor, nie? Dzisiaj, bo ja dzisiaj wsta- wstałam rano, powiem Ci szczerze, i to ja powiem, jestem po dwóch godzinach snu i bardzo mi zależało, żeby po siostrę pojechać rano, bo już jej obiecałam, że spędzę z nią wakacje, a tak wiesz, nie miałam czasu wcześniej, bo byłam na tym wyjeździe wczoraj i dopiero dzisiaj udało mi się jakiś przejazd ogarnąć. I dzisiaj o szóstej, yy, słuchajcie, czterdzieści wyjechałam stąd specjalnie, jak ja nie wstaję o takich porach w ogóle. Yy, pojechałam po nią i już wróciłam z nią, więc ona tutaj siedzi ze mną, ale, ale wiecie, no już chciałam, żeby dzisiaj była tutaj, żebyśmy już jutro wstały i sobie tam, wiecie, jakieś atrakcje yy, zwiedzały, nie?
A ogólnie powiedz mi, no tak, myślisz, że Warszawa jest miejsce dla ciebie um, ogólnie na całe życie?
Wiesz co, na pewno na teraz to jest fajne miejsce, na, na przyszłe lata też i super, ale powiem ci tak, ja wolę ciepłe kraje, nie? Zdecydowanie. I na, no, zakochałam się też w tym Dubaju, nie? Powiem ci szczerze, że jakby ja wiem, że ja tam byłam tydzień ten, ale zrobiło to na mnie gigantyczne wrażenie. I wiesz, nie widziałam jeszcze miejsca tak bardzo rozwiniętego jak tamto, a wiem, że to też daje dużo możliwości, nie? Melania, dzięki, Ania, dziękuję.
Prawda, w Dubaju masz szybko mm, dużo możliwości, jak jesteś jeszcze białą osobą z Europy, i umiesz języki, to masz tam bardzo łatwo. Tam nie trzeba mieć wykształcenia, żeby mieć dobrą pracę. Ja znam osoby, które po prostu pracowały w Niemczech w hotelu, wzięli sobie kredyt na trzydzieści tysięcy euro, polecieli do Dubaju i teraz oni są, e, jak się mówi, Hotelleiter, to znaczy osoba, która tym całym hotelu rządzi.
Mhm. Wiem, wiem, wiem.
I w ciągu trzy lata uda, udało się tej osoby taką pozycję dostać. To jest crazy, to w Szwajcarii by musiała trzydzieści lat w, to w tym siedzieć, żeby dostać taką pozycję, a oni w ciągu trzy lata to. Ale może bo też dużo tego jest, nie? Tam patrz, ile hotele, nie? Od wszystkiego jest za dużo.
Też, też, no tam jest taki przepych, wszystkiego jest dużo, jest takie mega bogactwo, nie?
Może dlatego.
I wiesz,
Ale dlatego tam tanio jest. Bo każdy hotel ma konkurencję, muszą zniżyć ceny. Na przykład niektóre pięćgwiazdkowe hotele są tańsze niż w Polsce, nie? Tak, każdy.
no to prawda, no. Znaczy wiesz, powiem ci tak, są też takie mega drogie hotele luksusowe, bo ja też takie znam, ale, ale, ale tam nie są drogie mieszkania ogólnie. Znaczy, no ceny są takie jak w Warszawie, nie?
Hmm.
To nie jest.
Ogólnie nawet tańsze niż w Warszawie. To jest śmieszne, bo tam masz basen, hammam, saunę masz, siłownię masz w tym wszystkim, garaż,
Tak. No w sumie tak, no. Bo ja tak, ja tak pomyślałam, no ale tak, no. Tam masz dużo więcej benefitów, nie?
tam masz wszystko. Też mieszkałem trzy miesiące w tym Burj Khalifa, a potem mieszkałem na um, Business Bay w Elite Residence i tam też miałem widok na J V C, na Atlantis, miałem basen, wszystko miałem, co ja mogłem i taki ładny penthouse, było bardzo fajnie i za tą samą cenę, co ja teraz tutaj płacę, a tutaj nie mam siłowni w tym wszystkim, a tam wszędzie są takie budynki z siłowniami, z basenami, wszędzie.
Yy, tam wszędzie, no. No.
Tam jak wybuduję kompleks i nie ma basenu, siłowni, to nie sprzeda mieszkania.
Tak, no bo tam to już jest taki standard, nie?
Mm.
No, żeby w Polsce jeszcze był taki standard, słuchajcie. <laughs> No. To więc
Właśnie, fajnie byłoby. Kto wie jak.
no, fajnie by było. Tylko że wiesz, u nas nie jest tak ciepło, żeby się tak w basenie kąpać, wiesz. U nas to by się nie, no nie zdało egzaminu, nie?
Ale można zrobić takie baseny jak w Intercontinental.
Musiałoby, no, no, takie są właśnie fajne. Tam jest fajnie.